Mm. Słuchaj, jak ty w ogóle podchodzisz do twórczości Jakuba Żulczyka? Bo nigdy się nie pytałem.
Entuzjastycznie, ale yy, że tak powiem, na wyrywki, dlatego że jestem wielkim fanem jednej książki Jakuba Żulczyka, yy, Zrób mi jakąś krzywdę.
A której właśnie?
Uważam, że to, że to znakomita książka i mówię to bez ironii żadnej.
Aha.
Po prostu taki niziurski czasów narkotyków i punk rocka.
Aha.
Jestem, lubię Ślepnąc od świateł. Myślę, że to jest, znaczy nie dziwię się, że, że to najpopularniejsza książka Żulczyka. Natomiast on miał taką książkę chyba Radio Armagedon i mnie to strasznie rozczarowało, bo to była taka książka o zespole punkowym, który był strasznie autentyczny i tak dalej, no ale był inspirowany zespołem Cool Kids of Death, który dla mnie mm, autentyczny specjalnie nie był, nie?
A. Aha.
Więc, więc mnie to trochę odrzuciło. Jeszcze jakiś horror jego czytałem, który był okej.
Zmrojewo.
Nie, wiesz, coś, coś, to jakiś taki, nie, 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 nie przypomnę sobie.
Okej.
I wiesz, ogólnie, ale później, wiesz, przestałem czytać już, wiesz, jak tam Żulczyk zaczął tak bardzo się politycznie działać, to y, przestałem go czytać i no, zachowuję szacunek do tego, co czytałem, natomiast po prostu nie mam ochoty, nie?
Mhm.
Nie rozdzielam twórcy.
No właśnie ja, ja, ja byłem trochę z-, może nie tyle zawiedziony, bo to warsztatowo było całkiem niezłe, Ślepnąc od świateł, no bo to rzeczywiście chyba najbardziej znana jego, e, powieść. Natomiast ja bardzo go ceniłem w trakcie mm, okresu, w którym on mm, pisał recenzje muzyczne do takiego portalu, który już chyba nie istnieje, Relaz się nazywał, nie wiem, czy pamiętasz.
Mogę chyba nie, znaczy nie wiem, pewnie się może spotkałem, ale nie.
Pisał takie bardzo kąśliwe, krytyczne recenzje, ale też pisał entuzjastycznie i muszę powiedzieć, że świetnie pisał. W ogóle dzięki niemu zacząłem słuchać Kalibra czterdzieści cztery, bo on to umieścił pierwszą płytę Kalibra jako w ogóle najwybitniejsze dokonanie polskiej muzyki, więc bardzo mnie tym zachęcił. Ja lubiłem to, szkoda, że nie ma tego portalu. Natomiast tą literaturę jego doceniam, to, że ma dryg i tak dalej, ale no jakoś do mnie to nie trafiło.
Ja tylko jeszcze ci przerwę, zanim powiesz to, co chcesz powiedzieć i ja wiem co, to, że wiesz, ja z kolei pamiętam, że kiedyś, bo na przykład właśnie w tej książce Zrób mi jakąś krzywdę, tam są jakieś takie muzyczne, wiesz, tam bohater jest wielkim fanem takiego grunge'owego zespołu, który ja nigdy nie słuchałem, ale kojarzę i mam takiego przyjaciela, który bardzo to lubi.
No. <laughs> No.
O, zresztą jest, jest ojcem dzieci, których ja jestem, dziecka, których jestem ojcem chrzestnym, więc jest dobry znajomy.
No, no.
I tam jest taki, i, i ten, on, on, on też lubi ten zespół, zespół taki Sunny Day Real, Real Estate grunge'owy, no.
Jest taki zespół, tak, tak, tak.
I tam właśnie bohater tej książki uważał, że to jest najlepsza płyta w ogóle, jaka powstała ever, nie?
A, u.
I, i powiem, że kiedyś gdzieś widziałem jakieś zestawienie tam dziesięciu czy stu najlepszych płyt według Żulczyka tam z dwudziestego pierwszego wieku, czy tam dwudziestego i takiego czytałem, myśląc, że a, na pewno będą jakieś fajne rzeczy i na pewno docenia różne rzeczy, które ja też lubię i tam w ogóle I tam, były, i tam można było tą listę podzielić na rzeczy, których, których nie znam i których nie lubię, nie? I, i nie pamiętam, żeby tam było cokolwiek, z czym ja bym się zgadzał, nie?
Aha. <laughs> Okej, okej, no dobra, spoko, ale z tych polskich w każdym razie nie, mi się to podobało. No ale chciałem Ci przeczytać próbkę najnowszej publicystyki Jakuba Żulczyka i poprosiłbym Cię o ocenę. Nawrocki podczas pierwszej wizyty zagranicznej uzyskał od Trumpa gwarancję bezpieczeństwa dla Polski i dalszą obecność wojsk amerykańskich w P L. To ogromny sukces jego i jego ekipy. Polska jest dzięki temu bezpieczniejszym krajem. Stwierdził to nawet ultralewacki Guardian. Natomiast polskie prorządowe media wolą bełkotać o słabym akcencie czy dziwnej posturze. Ludzie, ja głosowałem na Bonżura, Platformę. To nie ja doszacowałem i napisałem kandydata i ja wam mówię, że to jest kurwa Trybuna Ludu. Ja bym cię poprosił o ocenę merytoryczną i formalną tego, tej próbki.
Więc yy, nie chciałbym skrzywdzić Jakuba Żulczyka, nie wiem, czy jest to jego motywacja, ale ja zawsze uważałem, że w momencie, kiedy mm, ktoś związany z prawicą y, pokaże taką siłę realną, magnetyczną, to wtedy jakaś część tych osób, które zawsze, mówiąc bardzo dużo o wolności, tak naprawdę właśnie sobie ceniły taki dzierżymordyzm z okolicach Tuska, co szły za tą władzą, która była raczej w środowiskach liberalnych, taka realna władza, że oni mogą zmienić front, nie?
Cześć. No. Mhm.
Bo im, bo im, bo po prostu im się to podoba, oni mają takie ciągoty, nie?
Mhm. Mhm.
Trzeba by se Fromma trochę poprzypominać, no ale, ale i, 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 mam, i mam wrażenie, że ja taki, że ja taki proces to spodziewałem się tego, że ja u paru osób taki proces widzę, jeżeli chodzi o Nawrockiego.
Tak. <laughs> Mhm.
Wiesz, widzę takie komentarze ludzi, którzy zawsze byli za Platformą, a teraz są coraz bardziej wkurzeni i wiesz, na, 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 na tę narrację, powiedzmy, ukradzionych wyborów i, i oni piszą albo na te nagonki na, na, na Nawrocką żonę, córkę, prawda?
Mhm.
I oni zaczynają tak mówić, że to nie jest, że to ja nie głosowałem, ale to jest nasz prezydent, coś tam, coś tam, wiesz, i to jest taka, no powiedzmy, zdroworozsądkowe, nie? No i, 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 i czy to jest właśnie to, to, ten magnetyzm Nawrockiego jako silnego człowieka? Nie wiem, ale myślę, że w jakimś stopniu może tak być. I nie wiem, czy u Żulczyka to też jest ten mechanizm, ale wiesz, no to jest normalny, zdroworozsądkowy wpis. Brakuje, brakuje takiego podejścia do, do świata od stu lat. Przy czym, wiesz, no też Żulczyk, <clears throat> to jest, myślę, że to jest trochę złożona sprawa, bo on oczywiście bardzo był, bardzo był pro platformerski, czy jeszcze bardziej anty, antypisowski po prostu, ale przecież, tak, ale przecież, ale przecież trzeba pamiętać o tym, że Ślepnąc od świateł, zresztą mam, mam żal o to do, do, do filmu, no bo ten reżyser jest jeszcze bardziej antypisowski, że właśnie Ślepnąc od świateł w oryginale jako opis trzeciej R P, czy również Zrób mi jakąś krzywdę wcześniej, przywołane przeze mnie, to były książki, które bardzo, że tak powiem, czujnie opisywały tą rzeczywistość trzeciej R P i były wobec niej bardzo, bardzo krytyczne.
No, bo antypisowski, no przecież on i Bonjour, no to to <laughs> dwa różne światy raczej. Mhm. No właśnie.
No Zrób mi jakąś krzywdę jest po prostu nie, nie, niesamowita parodia Jerzego Owsiaka na przykład, nie?
Mhm.
Więc wiesz, więc yy, z drugiej strony, no nie wiem, no może Może jest to jakoś tam naturalne, już nie, nie, nie zapisuję, nie, nie zapisuję Żulczyka do, do PiSu, niech to robią silni razem. No ale no, cieszy, niezależnie od jakby motywacji, może uczciwych nawet, no cieszy mnie, że jakiś tam czasami się pojawi gdzieś jakiś głos zdrowego rozsądku. No jest takich głosów trochę, no.
Właśnie mi się wydaje, że w przypadku Żulczyka to nie wiem, czy siła akurat imponuje mu, natomiast może imponować mu to, że jednak i Żulczyk jest, przynajmniej tak się stylizuje, ale może jest naprawdę takim dzieckiem ulicy, który właśnie, które słucha hip-hopu, które tam bardzo często wspomina jakieś zaszłości uliczne i jak to naprawdę było na podwórkach, tam lat dziewięćdziesiątych zakładam. Więc no, z całą pewnością bananowy Rafał jest mu dalszy niż uliczny, uliczny Karol Nawrocki z jakąś tam przeszłością, więc ja myślę, że tutaj może to działać też na tej płaszczyźnie. Natomiast oczywiście Żulczyk jest tylko jednym z przykładów osób, które z takiego sal... Sa... Cześć, cześć.
Cześć.
Cześć. <laughs> Spośród...
Ja tylko tak neutralnie <laughs> chciałem pomachać, nie chciałem przeszkadzać, wybaczcie.
Tak, tak, tak. To głos Cezarego Krysztopy tutaj został zarejestrowany. Wita się z Państwem. Ale ja Ci powiem, że mimo wszystko fakt, że wielu takich salonowych publicystów, e, którzy nie mają takich motywacji jak Żulczyk, bo na, bo, bo na ulicy się raczej nie wychowali, no jest, na ulicy Czerskiej się mogli wychować, na tego typu właśnie jakiś tam ale, Alejach Szucha, nie wiem, <laughs> Ujazdowskich i tak dalej.
Na ulicy Czerskiej.
No, pochwaliło wyjazd Nawrockiego i nie tyle nawet cieszy mnie to, że oni tam jakoś się ugięli, czy, czy tam, że powiedzieli coś, co dla mnie jest miłe osobiście, co fakt, że jestem przekonany, że duża większość, że duża część z nich tak naprawdę nie jest zwolennikiem jakiejś nadobecności Stanów Zjednoczonych w Polsce i w Europie. Cześć!
Cześć.
Oni uważają, że trzeba robić taki system defensywny unijny, no bo po pierwsze Stany się wtrącają, nie chcą, żeby Polska, salonowcy nie chcą, żeby Polska była harcownikiem Stanów Zjednoczonych w Europie, no bo to opóźnia integrację i tak dalej. Wiemy, że ambicje takie imperialne, unijne mają ci eurokraci, czyli wypowie- chcą rywalizować ze Stanami Zjednoczonymi. Nic dziwnego, że Trump tego nie chce. No w związku z tym niech te Stany się tak trochę wycofają, a my zrobimy sobie sami system bezpieczeństwa z ośrodkiem w, w Niemczech, prawda? No i związki, ale oni wierząc w to, bo duża część z nich w to wierzy, musi teraz mówić, że to dobrze, że Ameryka tu zostaje, że być może poszerzy tutaj swój kontyngent, czy te bazy, jak tego nie nazwiemy, bo to oznacza, że do tego stopnia Polacy wyznają tę zasadę i są mądrzejsi tym samym od salonu, że oni muszą mówić pod tych Polaków, żeby już zupełnie się nie skompromitować. Znaczy to oznacza, że jakkolwiek by to populistycznie nie zabrzmiało, ale ja się nie boję tutaj takich populizmów słusznych wygłaszać, że, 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 że lud jest mądrzejszy od utopistów po raz kolejny.
Nie no, vox populi, vox dei. No. To jest, to, to jakby jest to naturalne dosyć, oczywiście, że nie zawsze tak jest, czasami lud głupieje.
No to banały powiedziałem. No. Czasami no, są psychozy tłumu, to bardzo często widzieliśmy, tak.
Ale tak. Wiesz co, ja bym może przeszedł, bo tutaj nie, jakby nie muszę uzupełniać tego, co mówiłeś, nie?
No proszę uprzejmie.
Wiesz, mnie oczywiście jak zawsze mnie bawi to też z kolei jednak ta tendencja odwrotna, dominująca cały czas w przekazie salonu, czyli to umniejszanie.
No tak.
No bo wiesz, na przykład, yy, no marnie źle ubrane, jak zawsze, wiesz, po angielsku źle, a w ogóle dlaczego po angielsku, ale jakby po polsku to jeszcze gorzej, wiesz, no a w ogóle to powinien być Rafał Trzaskowski, nie?
No.
I no to jest, to jest po prostu, no wiesz, i, i to już w ogóle nie działa, a oni to dalej robią, to jest po prostu coś, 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 coś niesamowitego. Znaczy to działa na nich, ale to jest...
Osta- ostatnio takiej pani stylistce to już podeszwy nawet pierwszej damy się.
Właśnie widziałem, to, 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 już, to już w Watykanie, czy, czy, czy jeszcze w Rzymie?
Podeszwy, słuchaj. To już chyba w Rzymie, tak.
Bo ja tak pomyślałem sobie, że, że jedno już wiemy, że jedno, że jedno już wiemy jeszcze przed samą wizytą, że na pewno kreacja będzie wpadką, nie?
Waty- tak. Albo Watykan, no. Znaczy to część rzeczywiście jedno drugiego. No. No to z góry wiadomo, tak.
Wiesz, podeszwy złe, ale pewnie jakby nie było, to też by nie było, żeby, że nie wiem, może źle klęczą, może coś tam, nie, może, może komunię źle przyjmują.
Więc to był taki, taki dział w dawnym Wprost jeszcze, e, za czasów, kiedy to była ta gazeta, w której właśnie był Mazurek Zalewski i tak dalej. No, był tak, taki dział był Policja Mody, nie wiem czy pamiętasz. To prowadzi...
Przyznam ci, że nie, nie.
A to prowadził e, Tomasz Jacyków, e, który bardzo fajnie mm, krytykował sposób ubierania się różnych polityków, tylko to było fajne dlatego, że to nie było upolitycznione. On potrafił zjechać i pisowca, że się źle ubrał, <laughs> i potrafił zjechać Platformersa i to było wiarygodne. Natomiast no to z góry po prostu mamy jakieś zadaniowane kobiety, tam już nie powiem kogo przypominające, które po prostu mają odstrzelić kobietę, właśnie pomniejszyć jej rangę. Strasznie to, strasznie to słabe w moim przekonaniu.
No ale właśnie też jest ciekawe, że nie można do takiej roli znaleźć jakiejś pani, która by, nie wiem, wyglądała, już nie powiem atrakcyjnie, nie, ale no, chociaż przyjemnie, nie?
Mhm. No tak.
Tylko się znajduje jakieś takie, yy, nie wiem, jak taka jest taka płaska ryba, taka, to, wiesz, coś takiego, nie?
Mhm.
Yy, to, to tak z taką rybą mogło się kojarzyć.
<laughs> Ja miałem inne skojarzenia, ale w tym momencie zapomniałem.
Tak, w każdym razie panie, które wyglądają źle i po prostu widać, że one rekompensują sobie to, że są po prostu już no, posunięte w latach, prawda? I już uroda i młodość przeminęły i one <laughs> są po prostu...
Sezon, sezon mija, ja niczyja.
No właśnie, może nawet nie niż tylko salonowa, wiesz, ale no...
Nie, to nie jest, to jest droga donikąd. I no nie, no ja nie wiem, czy może będę krzyczeć, zawracajcie, ale, ale no krzyczymy to od lat i to nie działa, no.
No tak, tak. Mhm.
Więc my se możemy, wiesz, możemy się już tylko z tego pośmiać. No ale też oczywiście, wiesz, też zauważyłem, i to jest fajna tendencja, która nie, która nie tylko przy Nawrockim jest widoczna, prezydencie Nawrockim, że, yy, przypis-, że z braku własnych zasług przypisywanie sobie zasług cudzych, nie?
Mhm.
W zeszłym tygodniu mieliśmy tego bardzo dużo. Na przykład no, samo fakt przyjęcia, wiesz, pojawienia się Polski w G dwadzieścia, co jest konsekwencją yy, no, lepszych niż obecnie czasów.
Tak, tak. Mhm.
Z drugiej strony to, co Tusk powiedział, że no, Polakom najbardziej, najwięcej pieniędzy przybyło w portfelu, a nawet portal money kropka p l, który nie jest z tego, co kojarzę, jeszcze częścią strefy wolnego słowa, napisał coś takiego, że przecież te pieniądze w portfelu to się pojawiły głównie z powodu podniesienia płacy minimalnej, nie?
Mhm.
I że to są wszystko rzeczy, które się pojawiły za Morawieckiego.
Mhm.
No,
I co, nie, nie, nie zbankrutowała Polska przez to podniesienie?
no i jakoś widać nie, ale dziwna rzecz, bo to zupełnie niezgodne z prawidłami ekonomii, ale jakoś...
Ojej. No właśnie, przecież ekonomia jasno mówi, prawda? Nauka niemalże empiryczna jasno mówi, że to powinno być bankructwo i gułagi z dzień później.
A widziałeś tam teraz właśnie, wiesz, swoją drogą teraz Wipler yy, powiedział coś takiego tam w forum w Krynicy, że yy, są różne problemy, z którymi borykają się polscy przedsiębiorcy, ale największym są to, że trzeba płacić ludziom. Znaczy on tego może nie ujął wprost, ale no wydatki na pracownika. To ja nie wiem, może, może kolejnym elementem to było, żeby wprowadzał taki system, że pół roku można nie płacić, nie?
No słuchaj, no kiedyś były czasy, było dwudziestoprocentowe bezrobocie, miałeś rezerwową armię pracy i to były czasy, a nie teraz, co to ma w ogóle znaczyć, prawda? No, teraz ludzie wybrzydzają, czegoś tam chcą na rozmowie kwalifikacyjnej, no.
Stąd ta, stąd ta, stąd ta za Millerem yy, tęsknota.
No i właśnie dochodzimy do tego, bardzo słusznie tutaj podjąłeś ten kłębek, co ci rzuciłem i się teraz pobawimy trochę tym kłębkiem. Znaczy wiesz, myślę sobie, już nie powtarzając tych wszystkich banałów, że być może jednak nie wykonaliśmy pewnej pracy jako ta prawica, czy to centrowa, czy społeczna, bo tutaj jest to szeroka bańka, w każdym razie nie, nie, nie liberalna prawica, żeby uprzedzić jednak młodych ludzi. Przepraszam, ja mówię młody, młody człowiek, ja też jestem dla kogoś tam młodym człowiekiem, ale z mojej perspektywy dla ciebie jestem na przykład młodym człowiekiem, dla naszego wydawcy jestem młodym człowiekiem, więc, no ale jednak są jeszcze młodsi ode mnie, na przykład dwukrotnie, na przykład dwudziestolatkowie.
Dla mnie na przykład.
I powiem ci, ja, ja do nich nawet nie mam jakichś pretensji.
Nie ma tak młodych ludzi chyba.
Ja zawsze stosowałem taką taryfę ulgową dla młodych osób. Ja sam wielokrotnie błądziłem, miałem przedziwne, ekscentryczne poglądy. Wtedy poglądy są raczej funkcją chętni, chęci jakiejś większej wolności, zbuntowania się, więc ja tam nawet nie mam pretensji do pana tam Machulskiego, rzecznika Konfederacji, czy kogoś takiego, że on powtarza, zresztą zawodowo to robi, nie wiem, czy on tak naprawdę myśli.
Co do chwalenia Millera, ale my jednak powinniśmy roztaczać taką tarczę informacyjną, informacyjną, nie propagandową, żeby po prostu ludzi uprzedzać i chronić przed różnymi dziwnymi idolami, których próbuje się kreować z przyczyn czysto politycznych czy takich bieżączkowych, bo to, że Leszek Miller powiedział kilka rzeczy, które się spodobały jakoś tam młodej prawicy, głównie wolnościowej tak zwanej, bo, bo narodowej myślę, że nie, że ta narodowa jakoś tam ma lepszą tą pamięć z racji choćby ideologicznej przeszłości, no że jednak to powinno się spotkać ze sprzeciwem wszystkich młodych ludzi i warto by zrobić taką pigułkę wiedzy. Piję oczywiście do tego, że Leszek Miller został tutaj obwieszczony super premierem, który był lepszym premierem od Mateusza Morawieckiego, który był w ogóle fajnym takim dziadziusiem jest i czego wy się czepiacie. No bo naprawdę to, że ktoś powie, że woke jest nie okej, że Ukraina tam się zachowuje nie tak, jak powinna, no to, to jest niewystarczająca pokuta za to, że było się najbardziej znienawidzonym premierem, że doprowadziło się do eksodusu milionów Polaków za granicę, de facto zabójstwo dla <laughs> biologicznej tkanki narodu, mówiąc już właśnie takim językiem narodowym, że było się no, sługą moskiewskim, czyli kolaborowało się de facto z okupantem, jeżeli tak to do tego podchodzimy, do czasów P R L-u, przynajmniej niektórych jego okresów, że całe, całą karierę zawdzięcza się Moskwie i że głosowało się przede wszystkim za reformą traktatową, która jest de facto no, wielkim krokiem naprzód ku likwidacji niepodległości. Więc naprawdę to, że się parę miłych rzeczy powie w mediach, ja uważam, że to nie zmazuje tych wielkich, czy tych wiel- nie zmazuje tej zmazy, o tak powiem.
Wiesz co, ja po prostu tak, no ja pamiętam, no Miller długo dosyć rządził, że po pierwsze, ja się faktycznie on był stra...
No tak. Ale razem z P R L-em wliczasz, czy...
Nie, wliczam już jakby czasy, które pamiętam. I pamiętam, że był strasznie znienawidzony, nie?
Dobra.
Nie tylko u mnie w domu, ale w ogóle, nie, że też się wysyła jakieś memy, no może nie taki poziom jak, jak z Kaczyńskim, ale jednak to był poziom już bardzo wysoki.
Mhm. Czy te oczy mogą kłamać?
Czy z Tuskiem. Wiesz, a poza tym, no, wiesz, no przecież ja mogę sobie pominąć, ja miło wspominam część czasów Millera, bo babcia mi przynosiła kanapki, mama przysyłała pieniążki, od żadnych odpowiedzialności, nic, nie?
Mhm.
To tym bardziej Machulski miał jeszcze mniej odpowiedzialności pewnie, jak on miał tam te trzy lata, no ale...
<laughs> No miał, miał, wtedy miał dokładnie trzy lata, tak.
Tak, ale po prostu, wiesz, no mówiłem już...
Powiedzmy, no dobra, już powiedziałem, że to jest rzecznik Konfederacji, okej, bo to taka no, nowa twarz trochę.
Tak, więc mój...
Mhm.
Tak, w ogóle dosyć ciekawy chyba życiorys, ale dobra. W każdym, w każdym razie, w każdym razie Miller, cóż, no odczarowano Urbana wcześniej, teraz, teraz, teraz Millera.
Mhm.
Ja się pochwalę, aż to do innej gazety, jestem bardzo dumny z siebie. Mianowicie wczoraj już tak na zapas napisałem felieton do, do Gazety Polskiej, na tam za, za, na, na, na następny jeszcze numer, taki bardzo następny, bo, tam, bo teraz wyjeżdżam na parę dni.
Mhm. Mhm.
I jestem dumny z tytułu, jaki wymyśliłem do tego tekstu, że tego za, za, zakochania się.
Proszę. No.
Ten tytuł już funkcjonował w kulturze polskiej.
Tak. Ja nie zgadnę, musisz mi od razu powiedz.
Wirus, wirus S L D.
Oj tak, oj tak. No to tutaj zachęcamy do przesłuchania, proszę Państwa, dwóch piosenek.
Tak, dwóch aż.
Wirus S L D autorstwa to Kukiz i Piersi wtedy to było, prawda?
Kukiz i Piersi, tak.
No to była taka okła, piracka płyta, to chyba tam było, prawda?
Piracka. Ostatnia, ostatnia chyba to była płyta Piery Piersi z Kukizem zresztą, takie mam wrażenie.
Tak, potem... Za...
Bardzo fajna płyta w ogóle.
Tak, to jest to pierwsza piosenka, a drugie zadanie domowe z popkultury, piosenka Didi Kazika z płyty Los się musi odmienić. Zwłaszcza refren, zwłaszcza refren polecamy.
Ale, ale, ale również, również nagrana później przez zespół Eldojpa.
El Doipa, tak.
Ja chyba nawet wolę tą drugą wersję, ale obie są fajne. Ja na, że pamiętam, że wiesz, na przykład Marcin Świetlicki się trochę z tego podśmiewał, że ta piosenka się pojawiła wtedy, kiedy już wszyscy tego Millera nie, nie nienawidzili, więc, więc nie był to sprzeciw bardzo, bardzo mhm.
Mhm.
drogi, ale z drugiej strony no jest faktem, że dwóch y, czołowych artystów w krótkim od siebie czasie nagrało takie kawałki.
Mhm. Mhm. <clears throat>
Y, I tam były jakieś, wiesz, na przykład na tego wirusa S L D tak za bardzo nie puszczali, no, nie puszczano go.
Mhm.
Znaczy on był pokazany chyba w Teleexpressie z cenzurą, jako ciekawostka, więc tam prawie nie było nic.
No tam tylko jeden taki przeciągły sygnał.
Tak, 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 no.
<laughs> To nawet można uniknąć praw autorskich w tym, tej sytuacji.
No właśnie, właśnie, więc to ciekawe, no ale tak, warto tych utworów posłuchać, zwłaszcza że pamiętajmy o tym, że obaj twórcy tych utworów to były osoby i są nadal osoby, które nie są odległe od Konfederacji światopoglądowo.
Mhm. Tak.
No i nawet są, chyba zwłaszcza Kazik jest dos-, dosyć wolnościowy gospodarczo też, więc no ty, yy, nie, nie, tam nie wiem jak z, jak z Kukizem, ale, ale ogólnie rzecz biorąc to nie są, to nie są osoby, które są jakoś odległe od właśnie od Konfy, więc no
No jest, oczywiście, oczywiście. Mhm. Więc ja, ja tak podsumuję, jak nas młode osoby oglądają. Ja wiem, że tam przeszłość w P R L-u to nie jest coś takiego bardzo kręcącego, bo to jakaś zeszła epoka, jakiś wiek poprzedni, eon i tak dalej, kogo to interesuje. Natomiast no <laughs> jednak to głosowanie za reformami traktatowymi, no to jest, proszę Państwa, to ten człowiek jest na równi z Łukaszem Kohutem, jeżeli chodzi o, ja wprost powiem, to jest zdrada interesu narodowego i to trzeba wprost nazwać. Ja nie mówię, ja nie mówię tego, żeby wzmożenie, cześć Beatko, żeby wzmożenie moralne tutaj Państwu e, jakieś serwować, pompatyczne i w ogóle jakieś hasła tam zdrada i hańba, ale to jest, to jest obiektywnie, to jest obiektywnie e, Zdrada interesu narodowego, jak zerknąć do słownika języka polskiego, to, to jest aktywne działanie na rzecz utraty przez Polskę niepodległości.
hańba! Hańba!
Jak najbardziej działanie Millera, Łukasza Kohuta, tego typu osób wyczerpuje znamiona tego określenia. No nie można fetować zdrajcy, nawet jeżeli chwilowo na bazie jakiegoś resentymentu w stosunku do, do, do Morawieckiego, którego nikt też nie każe tutaj państwu lubić, chwali się zdrajcy. No nie, nie chwali się zdrajców, tak i tyle. I to trzeba...
Myślę, że, myślę, że słowo eurokołchoz ideal, idealnie pasuje do Leszka Millera.
Tak. No to to jest idealnie pasuje do tak, chociaż Braun już nie jest z Konfederacji, ale zakładam, że eurokołchoz jeszcze gdzieś tam się zadomowiło w tym słowniku.
No.
No właśnie, no mamy więc tę walkę. Wiesz, ja tak śledzę trochę, co się dzieje w tamtym, w tamtym, w tamtych rejonach. No mamy tę tak pokrótce walkę z PiSu z Konfederacją. Ja to streszczę w ten sposób, że mi, mi się wydaje, że tam jednak to nie jest jakieś na wieki wieków przekreślenie możliwości współpracy, to co się działo.
Jak tam nasi?
Myślę, że aktualnie po prostu trwa rywalizacja o wyborcę prawicowego. No wiadomo, że prawica bitcoinowa nie, nie zagłosuje za PiS-em, natomiast jest jeszcze jakiś tam element prawicy niebitcoinowej, który Konfederację popiera i też PiS chce ich ściągnąć. Ci z kolei chcą pokazać, że ci są zdrajcami i tak dalej, że zdradzili tam ideę, chcą centralizacji Europy, chcą przeciągnąć tych, tych bardziej, to bardziej powiedzmy radykalne skrzydło PiSu. Więc, znaczy nie skrzydło PiSu, tylko skrzydło wyborców PiSu, więc ja myślę, że to trwa, ale to jeszcze nie oznacza, że nie ma możliwości współpracy. Chodzi raczej o negocjacje, o pozycję negocjacyjną, która kiedyś wystąpi. No i z, z mojego punktu widzenia, to już ostatnie zdanie, no ja po prostu wolałbym, żeby doszło, gdyby do tego miało dojść, no to żeby jednak wzmocniona była ta flanka narodowa Konfederacji, bo choć tam zaszły pewne procesy liberalizacyjne, no to jednak jest to prawica wspólnotowa, a nie prawica bitcoinowo-indywidualistyczna, więc ja po prostu chciałbym, w moich marzeniach Konfederacja, proporcje są odwrócone w Konfederacji. Silniejsze skrzydło narodowe, słabsze skrzydło lichwiarsko-indywidualistyczne. Tak bym to widział.
No tak, ja się z tobą zgadzam. Znaczy wiesz, ja pamiętam, że kiedy, kiedyś był taki tekst, niestety nie pamiętam teraz autora, a muszę go sobie przypomnieć, jak to liberałowie zdominowali ruch narodowy w Konfederacji. To był tekst już przed wielu, wielu lat.
Mhm. Mhm.
Ja zawsze, zawsze raczej się spodziewałem jakiegoś, jakiegoś pęknięcia na tej linii, a to się okazuje, że po prostu, że raczej doszło do zdominowania jednej frakcji przez drugą.
Nie, nie.
Szkoda, no wiesz, mi też jest oczywiście dużo bliżej do, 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 do frakcji narodowej.
Mhm.
Ale też mam, też mam nadzieję, że, że, że to jest taki, wiesz, no teraz Konfederacja, ja tu powtórzę termin, z którego jestem dumny, jak wiesz, pułapka średniego poparcia.
Tak. Tylko proszę Państwa, proszę Krzyśka nie chwalić za bardzo, bo jest dobry taki, jaki jest. Jak urośnie w piórka, to już nie będzie taki dobry, więc uznajemy, ale nie chwalimy za bardzo.
Tak, oczywiście.
Tak.
Tylko Ludwika trzeba.
Gdzieś w skrytości serca myślimy, no fajnie wymyślił, ale nie piszemy.
Tak zawsze jest. Ja jestem zawsze, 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 zawsze się z tym spotykam od lat. Dobrze, w każdym razie, w, w każdym razie Konfederacja ma ten problem, że, że się okazuje, że ona myślała, że będzie rosnąć, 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 a jest ten cały czas ten szklany sufit ten w okolicach piętnastu procent.
Mhm.
No i mam wrażenie, że to jest taka no próba yy, takiego no zawojowania, że tu możemy zrobić skok na część PiSu, co mi się wydaje o tyle nierozsądne w tej chwili, że PiS no, mimo wszystko miał większy sukces w postaci wyboru yy, Karola Nawrockiego, chociaż oczywiście Konfederacja się nikt, nikt nie odmawia, że się do tego porządnie przyłożyła też.
Mhm. <clears throat>
No ale to był kandydat popierany przez PiS, Konfederacja dołączyła na ostatniej prostej.
Też... Znaczy nie, nie, to Bosak dołączył, jest liderów, Mentzen nie dołączył, to też trzeba przypomnieć, tak?
I to nie cała, tak. No. No. Po, a, pod, a po drugie, no też no, nie wiem, czy to specjalnie przekona wyborców PiSu, że się im powie, my, my bardziej kochamy Leszka Millera. To
No nie, no to właśnie to jest ten problem, że te dwie generacje trochę się nie rozumieją, bo to jednak w dużej mierze się pokrywają, prawda?
no.
Generacyjnie te elektoraty, oczywiście nie całe, bo też są takie osoby, na przykład młodsze, które miały, nie wiem, rodziców z przeszłością jakąś opozycyjną, prawda? Wychowane w tym paradygmacie antykomunistycznym, które też są bardziej propisowskie i są też starsze osoby prokonfederackie, bo na przykład, no nie wiem, są przedsiębiorcami, załóżmy, i są prawicowe, tak, ale no chciałyby jednak, wkurzone są na urzędasów, prawda, że tam im zakazują różnych rzeczy, więc yy,
Albo wiesz, yy, nie podobało im się.
<laughs> tak, dokładnie tak. No dobra, no to mieliśmy ten pojedynek, tak jak mówię, moim zdaniem on nie kończy sprawy, nie wolno patrzeć też przez bieżącz- bieżączkę chwilowe wzmożenie tej rywalizacji na już to, co będzie za dwa lata. Dzień dobry.
Patrz, kto przyszedł.
No, pokaże nam się.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Cześć.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Jaki temat jeszcze został do omówienia?
Panowie, panowie, kolegium się zaczyna.
Już lecimy. Dobrze. A chyba akurat prawie jest.
T S U E jeszcze.
O czym?
T S U E. T S U E.
Ty jesteś specjalistą od praworządności, to możesz powiedzieć, bo na własnej skórze doznałeś tej praworządności jeszcze e, niedawno, więc no niedawno, dwa lata temu, no szybko to leci, proszę.
Tak, no więc y, T S U E wydało taką decyzję, y, że każdy sąd niższej instancji może podważyć każdą decyzję y, Izby Nadzwyczajnej, bo dla, dla T S U E ona nie jest sądem. W wielkim skrócie to jest, jest to bezprawne, ponieważ Polska się wyłączyła akurat z tych zapisów unijnych w specjalnym protokole razem z Wielką Brytanią.
Mhm.
Wielkiej Brytanii już nie ma, my zostaliśmy.
Tak. Mhm.
I T S U E nie ma żadnej jurysdykcji na to, ale podejmuje decyzję. Problem polega na tym, że mimo że jest to decyzja uzurpatorska, jest akceptowana przez polską władzę, mimo że ta władza dokładnie w świetle tej, tej decyzji również jest uzurpatorska. No jest to kompletny, jakby powiedzieć ładnie, bałagan.
I widzę tutaj duże zagrożenia, ale z drugiej strony są tak duże, że może nic nie będzie, bo równie dobrze z tego może być pęknięty balonik jak wojna domowa. No a co będzie, to zobaczymy.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie powiedziałeś.
No tak. No żeby zastosować to konsekwentnie, musiałaby, no trzeba byłoby zakwestionować wszystko, no włącznie z aktualnym Sejmem, nie tylko z prezydentem, prawda? No to to, że prezydent był chronologicznie świeższy i do tego zwolennicy tego wyroku się odnoszą, to nie oznacza, że <laughs> nie dotyczy to wyborów, w których wygrała uśmiechnięta koalicja, więc no jeżeli ktoś idzie na masową demolkę, no to rzeczywiście mógłby to przyjąć. Dobra, słowa, słowa wicenaczelnego Rafała Wosia tutaj no, nas obowiązują niestety, musimy być subordynowani, tak to wygląda u nas w redakcji. Proszę Państwa, ale zanim e, opuścimy Państwa, chcemy bardzo Państwu polecić, to jest numer jeszcze przedwtorkowy, więc on jest dostępny jeszcze przed, e, jeszcze w trakcie, kiedy wyemitowany jest ten odcinek. Jak Państwo widzą po okładce zaprojektowanej przez kolegę Cezarego. Tak, musimy. Mamy tutaj tematykę szkolną, mamy tematykę głównie zagrożeń, zagrożeń, jeżeli chodzi o rozpoczynający się rok w szkole nowackiej. I proszę Państwa, uwaga, mamy ze, z perspektywy lewicowej i prawicowej, bo na przykład nasz kolega redakcyjny Marek Nowak, lewicowiec, no, wskazuje, że to, co robi pani Nowacka, jest nierównościowe, więc nielewicowe, natomiast no, tekst mojego skromnego autorstwa na przykład wskazuje, że jest o co się obawiać z perspektywy konserwatywnej. W związku z tym warto się zabezpieczyć i swoje pociechy zabezpieczyć, a to będzie dobry instruktaż do zabezpieczenia.
A ja piszę o wiatrakach, a ja piszę, a ja piszę o wiatrakach i chodźmy. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Subskrybujcie, lajkujcie, pat-, patronajtujcie.
Subskrypcje, lajki, komentarze i Patronite w opisie, tam można nas wesprzeć. Bardzo serdecznie prosimy o wsparcie, bo rozbudowywujemy nasze, rozbudowywujemy, rozbudujemy, rozbudowywujemy nasze studio i naszą działalność w internecie. Bardzo prosimy o y, dorzucenie się do tego dzieła. Dziękuję uprzejmie.
Rewitalizujemy.
Rewitalizujemy.